W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O świętym Józefie dosyć rzadko myślimy jako o wzorze wychowawcy. A to błąd, dlatego że przecież gdy Ojciec Przedwieczny wybiera dla swojego syna tutaj ziemskiego opiekuna, kogoś, kto na ziemi będzie się opiekował Słowem Przedwiecznym, to wybiera właśnie świętego Józefa. No i oczywiście nie może to być przypadek, nie może to być wybór jakiś tam. To bez wątpienia jest decyzja najlepsza, jedyna możliwa w swoim rodzaju. A więc święty Józef zostaje wybrany jako ten, który ma Słowo Boże w jego ludzkiej naturze do doskonałości prowadzić. Bo dobrze wiemy, że ludzka natura Pana Jezusa jak najbardziej może się rozwijać i jak najbardziej się rozwijała. Mamy to bezpośrednio potwierdzone w Piśmie Świętym i jest to w zasadzie zupełnie naturalne. I tak święty Józef zostaje do tej wielkiej roli wyznaczony. Pamiętajmy od razu na samym początku, że gdy myślimy, rozważamy świętego Józefa jako wzór dla wychowawcy, to nie tylko będzie to w pierwszej linii dotyczyło rodziców, czy tych, którzy zawodowo zajmują się wychowaniem młodych ludzi, ale będzie pod tym względem wzorem dla absolutnie każdego. Bowiem każdy człowiek, chociażby ze względu na miłość do swojej ojczyzny, do której jesteśmy bezpośrednio zobowiązani poprzez czwarte przykazanie Dekalogu. Każdy człowiek, każdy obywatel jest zobowiązany do tego, żeby troszczyć się o ten wzrost, o rozwój kolejnych pokoleń. Sama miłość bliźniego zobowiązuje nas do tego, żeby na sercu leżało nam dobro tych kolejnych pokoleń, tych, którzy szczególnie potrzebują naszego dobrego przykładu, tych, którzy szczególnie potrzebują naszej pomocy. A więc każdy jest adresatem tego kazania, nie tylko ten, kogo ono zupełnie bezpośrednio jako wychowawcy dotyczy. A więc kimże jest i jaki jest ten wychowawca wybrany przez Ojca Przedwiecznego dla Słowa Przedwiecznego, dla Pana naszego Jezusa Chrystusa?
Święty Józef oczywiście troszczy się o Pana Jezusa. W tych pierwszych latach Pana Jezusa, latach dziecięcych, widzimy to bardzo wyraźnie. Pan nasz Jezus Chrystus jest broniony przez świętego Józefa. Najpierw w drodze do Betlejem. Tam święty Józef troszczy się o to, żeby znaleźć jakieś miejsce pomimo tych trudnych warunków. Później, gdy pojawia się zagrożenie, święty Józef, chroniąc dzieciątko Jezus, ucieka do Egiptu. Jednak święty Józef nie jest tym typem rodzica i opiekuna, który nieustannie nachyla się nad tym dziecięciem i nieustannie pilnuje, żeby tylko absolutnie nic nieprzyjemnego Pana Jezusa nie spotkało. Święty Józef jest troskliwy, ale wcale nie jest zaborczy. Nie można by go nazwać tak zwanym rodzicem helikopterem, który krąży nieustannie wokół dziecka, pilnując, żeby chociażby usunąć chociażby cień jakiegokolwiek zagrożenia, jakiejkolwiek nieprzyjemności. Po czym to widzimy? A widzimy to w tej jedynej scenie, którą mamy opisaną z takiego młodzieńczego życia Pana Jezusa, mianowicie odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. Skoro doszło do tego, że Pan Jezus mógł zostać przez te 3 dni w świątyni i rodzice tego nie zauważyli, to znaczy, że jednak w tym młodzieńczym wieku Pan nasz Jezus Chrystus w jakimś stopniu jednak cieszył się pewną wolnością, jednak nie był pod stałym nadzorem swoich rodziców. Jakkolwiek ta scena by nie przebiegła, jakkolwiek by się to dokładnie nie rozegrało, bez wątpienia zakłada to również to, że święty Józef potrafi Panu Jezusowi zostawić pewną wolność, potrafi nie cały czas śledzić wszystko, co on robi. I jest to oczywiście zachowanie niezwykle wychowawcze. Jest to wzór, również pod tym względem święty Józef jest wzorem dla każdego rodzica, dla każdego wychowawcy. Niewiele jest rzeczy, które tak bardzo krzywdzą dziecko, jak rodzic, który próbuje wszystkie problemy za nie rozwiązać, jak rodzic, który nieustannie wisi nad tym dzieckiem i stara się każdy cień niedogodności z jego życia usunąć. Młody człowiek również musi się uczyć radzić sobie z problemami i taki rodzic czy opiekun, który próbuje wszystko zrobić za niego, wyrządza temu dziecku ogromną krzywdę. A więc święty Józef jest troskliwy, ale nie jest nadopiekuńczy. Dalej, co możemy jeszcze zobaczyć w tym wspaniałym wzorze dla każdego wychowawcy?
Święty Józef, gdy wypełnia tą absolutnie wyjątkową rolę, uczy Pana Jezusa wykonywania prostego fachu, którym sam się zajmował. A więc prosta fizyczna praca, której on sam uczy Pana Jezusa. Jest w samym tym fakcie coś wyjątkowego, coś wspaniałego, że sam Bóg chce uczyć się od człowieka tej prostej pracy. Pokazuje to jednocześnie, jak to jest wielkie, jak to jest piękne i jak wspaniałe, gdy właśnie rodzic poświęca swój czas po to, żeby dziecko czegoś konkretnego, czegoś praktycznego nauczyć. Warto, żeby każdy rodzic zrobił sobie rachunek sumienia z tego, ile czasu poświęcił dla swojego dziecka w ten właśnie sposób, żeby czegoś tego dziecka nauczyć. Taka rzecz, której dziecko uczy się bezpośrednio od swoich rodziców, praktyczna umiejętność zwykle zostaje na całe życie, zwykle jest to wspomnienie, które pozostaje i ta umiejętność pozostaje głęboko wyryta w duszy człowieka. A szczególnie w tych naszych coraz bardziej scyfryzowanych czasach jest to koniecznie potrzebne, żebyśmy uczyli się konfrontować się z tą prostą rzeczywistością materialną i poduczyli się zmieniać tą rzeczywistość materialną, wprowadzać w nią pewien porządek, co jest bezpośrednio dziełem godnym namiestników tego stworzenia, godnym istoty rozumnej, tym bardziej godnym dziecka Bożego. Więc święty Józef jako opiekun, jako wychowawca uczy Pana Jezusa tej prostej fizycznej pracy, którą sam się zajmował. Święty Józef oczywiście nie może zabraknąć tego trzeciego punktu, o którym praktycznie zawsze mówię, gdy mówię o świętym Józefie. Nie mamy przekazanego w Piśmie Świętym żadnego jego słowa. Święty Józef to jest bez wątpienia ten milczący święty na kartach Pisma Świętego. I również tutaj możemy wyciągnąć pewien wniosek dla rodzica, dla wychowawcy. Otóż bardziej działa przykład niż słowa. Słowa brzmią, a przykład pociąga. I święty Józef również to nam pokazuje. I tutaj w sposób szczególny też ujawnia się rola wszystkich tych, którzy nie są bezpośrednio zajęci tą pracą wychowawczą. No bo tutaj Absolutnie kluczowe znaczenie ma, jak wygląda całe społeczeństwo, albo jak wyglądają przynajmniej małe wspólnoty. A więc tutaj właśnie dobry przykład to jest coś, co każdy może dawać i jak najbardziej ma to wpływ na kolejne pokolenia. To, jakie są te starsze pokolenia, oczywiście, że ma ogromny wpływ. I jeśli bylibyśmy wzorem wiary, nadziei, miłości, roztropności, sprawiedliwości, umiarkowania męstwa, cnót boskich i kardynalnych, jeśli bylibyśmy takim wzorem, to i na poziomie naturalnym byłby to doskonały przykład, i na poziomie nadprzyrodzonym to sprawiałoby, że łaska Boża dużo lepiej krążyłaby w tym krwioobiegu Kościoła. I w ten sposób faktycznie, prawdziwie wypełnialibyśmy ten nasz obowiązek miłości, miłości wobec naszej ojczyzny, miłości wobec tych kolejnych pokoleń, miłości wobec w zasadzie całego Kościoła. A więc przykład. I to oczywiście jest szalenie trudne, bo jakieś jedno konkretne postanowienie można spróbować zrobić, ale gdy stajemy przed wyzwaniem po prostu dawać dobry przykład, no to jest to zupełnie ogólnoogarniające, to znaczy obejmuje to całe nasze życie. A dlatego właśnie szczególnie potrzebujemy do tego pomocy świętego Józefa. Bo oczywiście, że jest to trudne, ale bynajmniej nie znaczy to, że jest to dla nas niemożliwe. Każdy z nas zupełnie osobiście otrzymuje te łaski, których potrzebuje, żeby osiągnąć świętość. Zupełnie osobiście takie dokładnie, jakich potrzebujemy. Tylko my musimy teraz nasze dusze otwierać na te łaski, musimy z tą łaską współpracować. I nie dziwmy się, że no tyle razy już próbowałem, a się nie udało. Bo to, co wielkie, musi rosnąć w czasie, to musi się rozwijać powoli. Świętość nigdy nie spada tak nagle z nieba jak taki meteor, ona zawsze musi wzrastać. Nawet jeśli czasem wzrasta wyjątkowo szybko, bywają takie przypadki, to naturalnym dla niej jest powolny, spokojny rozwój. I dzisiaj o to prośmy świętego Józefa, abyśmy potrafili go w tym właśnie naśladować. W ten sposób, abyśmy również to wielkie nasze powołanie wynikające z miłości bliźniego, wynikające z tego naszego prostego obowiązku, troski o duszę naszych bliźnich, abyśmy to wielkie powołanie potrafili wypełniać. Prośmy dzisiaj w trakcie tej mszy świętej, żebyśmy przede wszystkim byli tym dobrym przykładem i żebyśmy w ten sposób napędzali ten krwioobieg łaski w Kościele i w ten sposób przyczynili się do No właśnie, do czegoś, o czym jeszcze koniecznie trzeba wspomnieć. Otóż, gdy myślimy o świętym Józefie jako o wychowawcy, no to z jednej strony wyjątkowe zadanie. Oto dziecko Boże, to jest przecież Syn Boży, Jezus Chrystus. No, absolutnie nieporównywalny przykład do niczego innego. Pamiętajmy o tym, że od czasów Pana Jezusa każdy człowiek w tak prosty sposób przez Chrzest Święty staje się uczestnikiem boskiej natury. Staje się częścią Pana naszego Jezusa Chrystusa. A więc każdy z nas, kto w jakikolwiek sposób bierze udział w tej pracy wychowawczej, przykłada swoją rękę do tej nieśmiertelnej duszy, która ma się stać częścią Pana naszego Jezusa Chrystusa, Jego mistycznego ciała, do utworzenia w kimś, odtworzenia w kimś tej boskiej natury, tak żeby stał się uczestnikiem boskiej natury. A więc wcale to zadanie nie jest aż tak bardzo różne od tego zadania, które pełnił tutaj święty Józef. Pamiętajmy, że to nie są tylko jednostki ludzkie, to są dzieci Boże, to mają być dzieci Boże, to mają być dusze, które mają radować się radością Trójcy Przenajświętszej. Gdy Bóg spojrzy na takiego człowieka, który staje na sądzie ostatecznym, to Bóg musi powiedzieć, to jest mój syn umiłowany. I myśli wtedy, widzi wtedy Chrystusa. Tak wygląda człowiek, który jest w stanie łaski uświęcającej. Jest wszczepiony w Chrystusa, jest uczestnikiem boskiej natury, jest częścią mistycznego ciała Chrystusa. Więc każdy, kto w jakikolwiek sposób przyczynia się do tego, żeby ta łaska płynęła w tym krwiobiegu Kościoła, żeby rozkwitała w kolejnych duszach, przyczynia się do rzeczy niezmiernie wielkiej. Prośmy o to dzisiaj świętego Józefa, abyśmy potrafili temu zadaniu sprostać. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.